Ponad dwa kilometry długości, milion trzysta tysięcy przesiedlonych mieszkańców, sto trzydzieści pięć metrów wysokości, a koszt około dwadzieścia dwa i pół miliarda dolarów. Przy budowie tamy zużyto około dwieście tysięcy metrów sześciennych betonu, czterysta sześćdziesiąt trzy tysiące ton stali, usunięto ponad sto milionów metrów sześciennych ziemi. Zapora Trzech Przełomów nie pełni tylko statycznej funkcji wstrzymywania wody, jest jednocześnie największą elektrownią wodną świata. Rocznie produkuje blisko osiemdziesiąt pięć terawatogodzin energii. Ma to zapewnić aż piętnaście procent zapotrzebowania całego kraju na energię elektryczną. Tak gigantyczna dawka odnawialnej energii ma bardzo pozytywny wpływ na środowisko. Lecz oczywiście tak ogromna inwestycja musiała nieść za sobą duże koszty, nie tylko finansowe. Przede wszystkim ponad milion osób musiało się pogodzić z przymusowym opuszczeniem własnych domów i gospodarstw w pobliżu budowy. W wyniku zalania tak rozległego terenu bezpowrotnie stracone zostały zabytki z prowincji Hubei i wiele stanowisk archeologicznych, w których odkryto zabytki starsze niż egipskie piramidy. Spiętrzenie takiej ilości wody doprowadziło do przesunięcia osi Ziemi o dwa centymetry i spowolnienie prędkości obrotowej naszej planety o sześć dziesiątych sekundy. Czy będzie to miało większe konsekwencje dla Ziemi, trudno teraz orzec. W dwa tysiące ósmym roku doszło do trzęsienia ziemi w Syczuanie, w wyniku którego śmierć poniosło siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Zaporę Trzech Przełomów wybudowano w odległości zaledwie pół kilometra od uskoku tektonicznego i trzy i pół kilometra od epicentrum trzęsienia. W pierwszym komentarzu link do zbiórki dla powodzian. Do zoo.